Warszawa z lotu ptaka w latach 30. Wówczas na Powiślu istniał słynny tor wyścigowy Dynasy. Zawody rowerowe były już wcześniej bardzo w stolicy popularne. Spod siedziby Kuriera Porannego przy placu Dąbrowskiego o 8:30 wystartował bieg gazeciarzy. Mistrzowie kolarscy stawali się postaciami znanymi w całym mieście. Organizowano też wyścigi szosowe, np. 30-kilometrowy bieg o Puchar Skry na trasie plaża Skry-Falenica, czy wyścig na dystansie 96 wiorst rozegrany w 1903 roku na drogach fortecznych w okolicy Zegrza. A na Dynasach rozgrywano zawody na torze betonowym, wcześniej był ziemny z sadzawką pośrodku. Tor z betonu miał służyć również motocyklistom i powiedzmy motorowerzystom. Ale to już zupełnie inna historia.
Zapraszam na rajd z Warszawy do Radomia w 130. jego rocznicę.
Właśnie tak to musiało wyglądać w kolorze 130 lat temu. Radomska grupa retrocyklistów Sprężyści postanowiła uczcić datę pojawienia się roweru w ich mieście, odtwarzając niezwykły w tamtych czasach rajd rowerowy, który początek miał w już wówczas bardzo rowerowej stolicy. Oczywiście stroje i rowery może nie miały dokładnie 130 lat, ale niewiele mniej. Od kilku lat Warszawa znowu wysuwa się na czoło miast, w których dynamicznie rozwija się komunikacja rowerowa. Powstaje zupełnie nowa Rowerowa Warszawa. Przełomem na pewno było pojawienie się w 2012 roku roweru miejskiego. Tak wyglądały jego początki. W magazynach czekało około 1000 maszyn. W mieście kończono budowę pierwszych 57 wypożyczalni. Wszyscy byli ciekawi, jak naprawdę przyjmie się ten pomysł. Rok później w wypożyczalni było już 168 rowerów miejskich, ponad 2600, zarejestrowano 1,5 miliona wypożyczeń i błyskawicznie pieliśmy się w europejskich rankingach. System warszawskiego roweru zdobył w nich 8. miejsce pod względem wielkości. A dziś?
Rower miejski od 2012 roku mamy w Warszawie Veturilo. Dziś to już 200 wypożyczalni i ponad 3000 rowerów. Siódmy co do wielkości system roweru publicznego w Europie. Jeden z najnowocześniejszych. W planach na kolejne lata dalszy rozwój, zarówno jakościowy, jak i ilościowy. Dzisiaj ponad 6 milionów wypożyczeń w roweru miejskiego i ponad 300 tysięcy użytkowników. Rower publiczny od 2012 też między innymi dzięki Veturilo stał się pełnoprawnym środkiem transportu.
Ostatnio pojawiły się też na próbę tandemy, które wypożycza się tak samo jak pojedynczy jednoślad. Można teraz podróżować wygodnie w dwie osoby. Rower w Warszawie w ostatnich latach stał się nie tylko pomysłem na transport czy rekreację. Zaczął być wybierany jako styl życia. Rowerzystów widzimy wszędzie. Wielu z nich chciałoby, aby ich pojazd był wyjątkowy.
To moda, a moda to nowe pomysły. My postanowiliśmy połączyć funkcjonalność z designem. Stąd pomysł na odrestaurowywanie starych rowerów, którym dajemy drugie życie. W tej chwili ludzie chcą połączyć właśnie funkcjonalność z fajnym wyglądem. Dlatego właśnie często osoby kupujące u nas identyfikują się ze swoim rowerem. Często wybierają odpowiedni kolor, odpowiednią stylistykę, po to, żeby oprócz sportowego stylu życia móc też dobrze wyglądać i dobrze prezentować się na swoim jednośladzie.
Dziś odrestaurowujemy starą kolarzówkę z lat 80. Kolarzówka początkowo była niebiesko-biała, więc zmieniamy ją totalnie. Będziemy bazować na czerni i brązie, czyli kolorach bardzo klasycznych i tutaj stylizacja będzie typowo retro, natomiast cała mechanika zostaje oryginalna.
Rowery stały się modne dzięki wielkim zmianom w infrastrukturze miasta. Kiedy na nowo budowano jezdnie ulic Prostej i Świętokrzyskiej, wydzielone ścieżki dla rowerów stały się ich bardzo ważnymi elementami. Trochę inaczej rozwiązano te ścieżki przy Marszałkowskiej. Teraz są częścią bardzo szerokiego chodnika. Na Świętokrzyskiej przygotowywano się do kolejnej nowoczesnej inwestycji.
2012 rok był też przełomowy pod kątem infrastruktury rowerowej. Wcześniej w tempie 25-30 km rocznie tej infrastruktury przybywało. Po 2012 roku te tempo jest dwa razy szybsze. Dzisiaj budujemy bądź remontujemy około 50-60 km infrastruktury rocznie. Ta infrastruktura jest na coraz wyższym poziomie. Mamy w 2013 roku przyjęty program rozwoju tras rowerowych, który zakłada stworzenie sieci infrastruktury rowerowej do roku 2020. Wtedy z każdej dzielnicy będziemy mogli dojechać rowerem komfortowo i bezpiecznie do centrum miasta, a te centrum miasta pokonać w relacjach wschód-zachód czy północ-południe. Z takich dużych, ważnych projektów za nami chociażby ciąg Prosta Świętokrzyska. W planach mamy jeszcze ciekawsze, jeszcze ambitniejsze projekty. Za nami w tym roku dostosowanie mostu Grota Roweckiego do potrzeb rowerzystów, a przed nami dostosowanie mostu Łazienkowskiego. Odbudowany most Łazienkowski będzie wyposażony w 2016 roku, planujemy rozpoczęcie prac, a w 2017 zakończenia podwieszanych kładek rowerowych, które połączą Pragę z częścią śródmiejską miasta.
Późną nocą na skrzyżowaniu Świętokrzyskiej z Nowym Światem pojawiły się ekipy. Tego jeszcze w Warszawie nie było.
Oprócz takich dużych, twardych projektów mamy też takie projekty miękkie, ale bardzo pomagające rowerzystom poruszanie się po mieście. To są kontrapasy, pasy rowerowe, ale także pierwsze śluzy rowerowe w Warszawie na skrzyżowaniu Świętokrzyskiej z Nowym Światem. W tym roku dwie takie śluzy wprowadziliśmy. Dostosowujemy też ruch dwukierunkowy na ulicach jednokierunkowych. Taki pierwszy projekt w tym roku, ulica Wiejska.
Nawet w tak deszczowy dzień jak dzisiaj rowerzyści korzystają z infrastruktury i przemieszczają się po mieście na rowerze.
Jeśli chodzi o rowery, to w stolicy dzieje się wciąż wiele. Pewnego dnia w 6 punktach miasta od 7 rano pojawiły się stanowiska dostarczające rowerzystom paliwo, czyli śniadanie. Na każdego chętnego czekały torby z kanapkami, jabłkiem i wodą. To część kampanii Przesiądź się, mającej na celu zachęcenie warszawiaków do codziennego poruszania się rowerem po mieście. No i oczywiście sport, ale zupełnie nowy. To bike polo, czyli gra w piłkę na rowerze. 3 na 3, dwie bramki, jedna piłka. Wymaga wielkiej sprawności od cyklistów i staje się coraz popularniejsza. Nic dziwnego, w zawodach rowerowych startują dziś wszyscy, poczynając od najmłodszych w minikrosach po nieco starszych w Poland Bike Marathon. Dziś dróg rowerowych w mieście jest ponad 450 km i stale ich przybywa. Wkrótce trasami rowerowymi będzie można objechać centrum dookoła. Tak dziś działa nowoczesne miasto.